Cześć, z tej strony Katarzyna Skórska i witam Was w 33. odcinku mojego podcastu Porozmawiajmy o jedzeniu, w którym poruszam temat smacznego jedzenia, diety, zdrowia i rozwoju osobistego.
Do dzisiejszego odcinka zaprosiłam Asię Adamczyk z TIM Cateringu, by opowiedziała nam, jak wygląda praca w cateringu dietetycznym od zaplecza. Ile wcześniej są opracowywane jadłospisy, zanim <laughs> pojawią się na waszej wycieraczce i co jest najtrudniejsze podczas układania diet. Prawie miesiąc korzystałam z cateringu dietetycznego właśnie w ramach współpracy z TIM Cateringiem, gdy przygotowywałam się do egzaminów przed obroną doktoratu, obrona doktoratu jeszcze przede mną. No i w związku z tym, że jest to współpraca, przygotowaliśmy dla Was kod promocyjny, minus 15% na wszystkie diety z cateringu z kodem SKORSKA15 i promocja trwa do końca października. To dobra, to myślę, że zaczynamy. Cześć Asiu. Na początek opowiedz nam coś o sobie.
Cześć Kasiu, bardzo dziękuję za zaproszenie, miło mi być Twoim gościem. Kilka słów o mnie. Od wielu lat zajmuję się dietetyką. Prowadzę też własną praktykę dietetyczną. Głównie tutaj moją specjalizacją jest insulinooporność, endometrioza i zespół metaboliczny. W początku właśnie zajmowałam się współpracą indywidualną z pacjentami, uczestniczyłam też w wielu eventach, ale zawsze interesowało mnie żywienie zbiorowe, dlatego też jestem dzisiaj tutaj. I razem z pozostałymi dietetyczkami z TIM Cateringu staram się stworzyć coś pysznego zgodnie z zaleceniami dietetycznymi. I nie ukrywam, że sprawia mi to ogromną przyjemność, bo wiem, że mam wpływ na dobre samopoczucie i zdrowie wielu osób każdego dnia.
No tak, bo tutaj odpowiadacie za bardzo <laughs> dużo diet, bardzo dużej ilości osób. To trochę inaczej właśnie niż praca indywidualna i no właśnie dlatego mnie to ciekawiło i dlatego właśnie postanowiłam, że <laughs> warto nagrać taki odcinek o tym, jak to wygląda od zaplecza, jak się robi takie diety dla dużej ilości osób. No i powiedz nam, za co lubisz tak najbardziej pracę w cateringu?
<laughs> Wiesz co, catering dietetyczny to miejsce, w którym nie ma czasu na nudę, a ja jestem właśnie taką osobą, która nie lubi siedzieć w miejscu.
No ja osobiście właśnie lubię pracę dynamiczną, podczas której dużo się dzieje. Jest też tutaj potrzeba kreatywnego myślenia, które ma realny wpływ na funkcjonowanie całego tego mechanizmu. No i jest to praca, w której jest taka akcja, reakcja. Robisz coś i za chwilę masz wiadomość zwrotną od najważniejszego ogniwa, czyli od klienta. Czy robisz to dobrze, czy nie. No i widzisz, że twoje starania przynoszą efekty, jest to satysfakcjonujące. No wiadomo, nie będziemy tutaj udawać, że nie zdarzają się różne fuck-upy, bo wiadomo, że jak w każdej branży też są właśnie różne sytuacje, ale właśnie zwracamy uwagę na opinię klienta, no i właśnie dzięki temu możemy wyłapać różne mniejsze czy większe błędy. No i dla mnie też atutem jest możliwość pracy w bezpośrednim kontakcie z ludźmi, z koleżankami po fachu. Relacje są tutaj ważne, a ja wcześniej długo pracowałam sama w praktyce dietetycznej i jest to dla mnie miła odmiana. Jestem też bardzo wdzięczna za dziewczyny dietetyczki, z którymi pracuję w teamie, bo wiesz, jak to jest w branży dietetycznej. Wiele osób podąża za trendami, które nie mają często odbicia w badaniach i mijają się z rzeczywistością. A my tutaj jesteśmy naprawdę zgranym zespołem i myślimy podobnie i myślę, że to jest super.
Tak, ja się totalnie zgadzam, że właśnie praca w zespole to jest klucz. Ja współpracuję z Mają Brumer, moją współpracowniczką, ona jest dietetyczką i farmaceutką. I po prostu ta praca razem, jak jest po prostu grupa osób, to jest inny wymiar pracy. To jest po prostu większy komfort pracy. No i fajnie, fajnie, fajnie to brzmi. To w takim razie opowiedz nam, na czym polega praca dietetyka w cateringu? Czym dokładnie zajmuje się taki dietetyk w cateringu?
Myślę, że zakres obowiązków w cateringu różni się w zależności od firmy. Ja osobiście poza tym, że tworzę i kontroluję jadłospisy na różne diety, zajmuję się także konsultacjami z klientami. No i bardzo często właśnie doradzamy klientom, jaką dietę wybrać, jeżeli są jakieś jednostki chorobowe też i jaką kaloryczność dobrać do danej osoby. Codziennie kontrolujemy posiłki w procesie produkcji i pakowania. Zdarza się, że piszę artykuły, które możecie przeczytać też na naszym blogu.
A jakie artykuły ostatnio się pojawiły na blogu?
Często pojawiają się artykuły właśnie o jednostkach chorobowych, o insulinooporności między innymi, ale także artykuły, które wyjaśniają, na czym polega na przykład dieta keto, jak powinni odżywiać się sportowcy. Także no, bardzo Wiele różnorodnych tematów tam znajdziecie.
Okej, czyli poza dietą na wycieraczce, ja się tak zawsze śmieję, bo to była dla mnie niesamowita wygoda. Po prostu znajdywanie tego jedzenia na wycieraczce właśnie w tym moim takim gorącym okresie, gdy się przygotowywałam do tych egzaminów, no bo poza przygotowywaniem się do egzaminów jeszcze miałam normalną pracę, to po prostu to, że się odciążyłam z tym gotowaniem i <laughs> znajdowałam to jedzenie na wycieraczce, to był po prostu luksus dla mnie, jakby bardzo mnie to odciążyło, dlatego tak mówię, znajdowanie jedzenia na wycieraczce, ale też po prostu dajecie dużo wiedzy, staracie się dawać dużo wiedzy, żeby to było takie połączone ze sobą.
Tak, taka usługa kompleksowa.
Super, cieszę się bardzo. A na co zwracasz taką szczególną uwagę podczas układania jadłospisów pod catering?
Często układając jadłospis zadaję sobie pytanie, czy ja, będąc klientem cateringu i wybierając daną dietę, byłabym z niej zadowolona. Myślę, że jest to ważne pytanie, które przynosi wiele pozytywnych efektów, bo jeśli robisz coś tak, jakbyś robiła to dla siebie, to wiadomo, że to będzie dobre, prawda? Że będzie to zrobione tak, jak powinno być. Więc myślę, że to jest taka główna rzecz, na którą zwracamy uwagę.
Okej. Wiesz co, ja też zwróciłam taką <laughs> uwagę i mi się to bardzo podobało. To były właśnie te takie konkursy macie na swoich social mediach na posiłki, które najbardziej smakowały w danym miesiącu i później staracie się je odtworzyć, czyli że ktoś po prostu ma tak jakby posmakowało mu coś, a później właśnie wie o tym, że w kolejnych dniach swojej diety będzie mógł znów to powtórzyć. I to mi się bardzo, bardzo podobało.
Tak, to prawda. Zwracam na to uwagę, bo no wiadomo, żywienie zbiorowe rządzi się swoimi prawami, ale jednak staramy się iść tutaj za głosem większości i dogadzać smakowo naszym klientom, także no, często właśnie na naszych social mediach pojawiają się pytania o ulubione posiłki i wtedy wprowadzamy je, tworząc nową dietę, żeby klienci mogli ponownie ich spróbować.
No ja muszę przyznać, że mi bardzo smakowały desery. <laughs>
<laughs> Tak, to prawda.
Ja to jakieś...
Desery są pyszne.
Tak, serniczki, Boże, no naprawdę te serniczki bardzo mi smakowały i jak były, to później sobie głosowałam, że bardzo mi smakowały. Dobra, to powiedz w takim razie, ile wcześniej opracowujesz jadłospisy, zanim pojawią się właśnie na tej naszej wycieraczce?
To jest bardzo skomplikowany proces, ale właśnie w tej chwili zaczynamy układać jadłospisy na styczeń, luty. No także pracujemy z dosyć dużym wyprzedzeniem, ale właśnie dlatego, żebyśmy miały czas na to, żeby wprowadzać ewentualne poprawki, żeby ta dieta naprawdę była na 100% dopracowana, żeby klient mógł się nią cieszyć.
Okej, no to szybko. <laughs> To jest szybko, ale nie dziwię się, bo tych diet macie sporo w swoim cateringu. Ja korzystałam ze Slim, z Vege plus Fish i z Niski Indeks, a mój mąż jeszcze ze Sport. I no to po prostu były różne dania, więc tego naprawdę tej roboty macie sporo.
Tak, to prawda. No dań mamy dużo, diet mamy też na tyle dużo, że myślę, że większość osób znajdzie coś odpowiedniego dla siebie.
Tak, tam jest taki naprawdę spory wybór pod tym względem. To zdradź nam, co jest takie najtrudniejsze, co jest taką twoją piętą achillesową w układaniu jadłospisów właśnie pod catering.
Myślę, że ogólnie praca w cateringu no, nie należy do najłatwiejszych, ale to też zależy. Myślę, że dla osoby początkującej, która nigdy nie miała styczności z żywieniem zbiorowym, jest wiele trudnych rzeczy, ale przede wszystkim trzeba trochę zmienić myślenie i nauczyć się, że niestety nie jesteśmy w stanie pomóc każdej osobie indywidualnie, bo są jednostki chorobowe i sytuacje, w których nie możemy polecić żadnego cateringu. No i żywienie w chorobach to trudny temat. No i sama na pewno dobrze wiesz, że nawet w pracy z pacjentem indywidualnym często nie możemy pomóc w warunkach domowych, a tutaj mamy żywienie zbiorowe i nie jesteśmy w stanie podejść do tego tematu jednostkowo. Preferencje to jest druga sprawa, no bo chciałoby się dogodzić każdemu, ale niestety nie ma fizycznie takiej możliwości. No ale mimo wszystko staramy się, aby dania nie były jakieś kontrowersyjne, no i też właśnie robimy różne konkursy, kontrolujemy opinie, żeby po prostu jak największej części osób tutaj dogodzić. No i zależy nam na tym, aby jak największa grupa osób znalazła u nas swoje smaki, stąd też taka mnogość różnych diet. W takiej codziennej pracy myślę, że trudne jest to, że musisz brać pod uwagę zarówno sezonowość, food cost przy tych szalejących cenach żywności, no i różnorodność, a także logistykę i estetykę pudełka, które właśnie dociera do klienta.
Okej. No tak, no jakby tutaj jest bardzo wiele aspektów pod tym względem. Okej. A jakie masz takie największe inspiracje kulinarne?
Myślę, że moją największą inspiracją od zawsze w pracy dietetycznej jest taka codzienność. Wiesz, ludzie w większości nie lubią dziwnych i nieoczywistych dań, dlatego zazwyczaj starałam się modyfikować po prostu tradycyjne dania pod wymogi dietetyczne. No i sama korzystam z tego w domu i myślę, że to się już jakoś bardzo nie zmieni, bo sprawdza mi się to zarówno też u klientów, jak i właśnie w takim domowym zaciszu, że tak powiem.
No, dodatkowo lubię przeglądać blogi kulinarne, no i Instagrama w kontekście właśnie nowych przepisów, ale zazwyczaj i tak modyfikuję je trochę po swojemu, także właśnie ta codzienność, myślę, i te tradycyjne posiłki są taką moją inspiracją.
No, muszę się w sumie tak z tym zgodzić, bo na co dzień, ja to też nawet mówię pacjentom, że no na co dzień jakby te dania są zwykłe, zwykłe, najzwyklejsze. Jak chcemy coś poszaleć, to albo no, gdy mamy na to czas, niektórzy mają na to czas w weekend, niektórzy pracują w weekend i wtedy w tygodniu mają czas, ale jak chcę zjeść coś nieoczywistego, no to idę do restauracji. Jak chcę coś poszaleć i...
Tak, tak. No, u nas też zdarzają się dania takie bardziej wyszukane, ale tak jak mówię, w głównej mierze staramy się no, dawać klientom to, czego oczekują tak naprawdę.
Tak. Mi się na przykład bardzo podobało to, <laughs> jak miałam obiad i miałam surówkę, <laughs> sos, jakaś tam, nie pamiętam, czy kaszę i do tego jakiś dodatek białkowy, czy to było tofu, czy mięso, już nie pamiętam, ale podobało mi się tak, że była surówka, taka <laughs> prawdziwa surówka, bo ja w tygodniu nie mam czasu na ścieranie, wiesz, warzyw do surówki, zazwyczaj jest to jakiś ogórek kiszony, czy tam jakieś pomidory sobie pokroję, no żeby te warzywa były, no bo te warzywa są bardzo ważne, jako dietetyczki to wiemy, ale no po prostu nie mam na to czasu i tak sobie nałożyłam to później na talerz, właśnie tą surówkę, ten sos, tą kaszę, ten dodatek białkowy, to chyba było jakiś tam kurczak i mówię, ale to wygląda jak obiad niedzielny.
No. Tak, tak.
<laughs> Jakbym obiad niedzielny sobie w tygodniu zrobiła, więc to było super, że można właśnie zjeść coś takiego, na którego ktoś inny poświęcił trochę więcej czasu, a nie my.
Tak, i myślę, że fajna jest też tutaj właśnie ta różnorodność, że możesz zjeść sobie codziennie coś innego.
Tak.
No a też wiadomo, że jakbyś chciała ugotować sobie to sama w domu, no to bardzo dużo produktów w tym momencie by się zmarnowało, no bo nie jesteś w stanie, tak, tego wszystkiego wykorzystać.
I czasu. Tak, to prawda. A powiedz, bo ja już powiedziałam, że wszelkiego rodzaju serniczki to były moje ulubione dania, a twoje ulubione dania?
Byłoby tego sporo, gdybym chciała teraz wybierać, ale w moim top są zdecydowanie właśnie desery i sałatki. No i pyszne są też koktajle. Nie będę oszukiwać. Koktajl ze słonym karmelem to jest sztosik, także <laughs> polecam spróbować.
Okej. Koktajle się super mi na przykład sprawdzały, jak tak, po pierwsze, jak miałam na przykład ciąg pacjentów w gabinecie i pomiędzy, mój błąd, no ale nie robiłam sobie przerwy i pomiędzy po prostu wypijałam ten koktajl i to było super, że nie musiałam się jakoś tutaj właśnie wychodzić, No, zapomniałam zrobić sobie przerwy, takiej wpisanej w kalendarz przerwy, więc no skorzystałam po prostu z tego, że był koktajl. A po drugie, jak wracałam z treningów, to też było super. Więc te koktajle myślę, że nie tylko mi się sprawdzają, ale że dużej ilości osób się sprawdzają po prostu jaka taka szybka przekąska. Ja jeszcze muszę powiedzieć, bo ostatnio właśnie jadłam to u was. Ja aż szukam w sklepie kaszy kuskus perłowej. No po prostu to było takie dobre, tak mi <laughs> smakowała ta kasza, a że szukam sobie teraz jej gdzieś w sklepie. No więc też mam odkrycie kulinarne.
<laughs> Cieszę się, miło mi to słyszeć.
Tak, mam takie odkrycie kulinarne. Jakby gdzieś tam w internecie już mi przeskakiwała ta kasza, ale właśnie ją zjadłam. U was mówię, o, super. Więc to też takie inspiracje, takich dużo inspiracji, też poznawania nowych produktów. To też jest fajne, że na coś, co by pewnie byście się nie odważyli kupić w sklepie, no bo co byście z tym zrobili? No to wasz catering jakby daje wam inspiracje kulinarne, co jakby z takiego produktu można zrobić i super, i popróbujecie sobie. Dużo fajnych rzeczy.
Tak, ale myślę, że my też jako już pracujące dietetyczki w cateringu i tak cały czas właśnie dowiadujemy się o nowych produktach, szukamy tych nowych produktów, żeby też jakby nie było tu żadnej stagnacji, tylko po prostu żeby ciągle wprowadzać jakieś nowości i fajne produkty, których właśnie nie używamy.
Tak. Pewnie chodzicie po sklepach i po prostu robicie taki research po jakichś no, marketach, większych marketach i po prostu o, nowe, o, nowe.
<laughs> Tak, też, także
<laughs>
tak, wiesz, często też idziesz właśnie po sklepie i widzisz jakiś nowy produkt i już masz w głowie, w wyobraźni jakąś nową potrawę, która mogłaby tutaj się przyjąć, także no <laughs> to już takie przesiąknięcie tą dietetyką i właśnie tym cateringiem.
Tak, totalnie. No ja jak jestem gdzieś za granicą, to moje ulubione w ogóle zwiedzanie <laughs> to jest idę do Lidla. Oczywiście jak w danym miejscu jest Lidl, zobaczyć, co dają w danym Lidlu, bo co jest u nich, a co jest u nas, więc no to po prostu tak to już jest. Okej, dobra. Powiedz w takim razie, komu byś poleciła catering dietetyczny i jak sądzisz, dla kogo taki catering to jest dobre rozwiązanie?
Myślę, że na pewno dla osób, które nie mają czasu na gotowanie lub nie lubią, nie umieją tego robić. Dla osób, które mają problem z insulinoopornością i z góry wiedzą, że nie dadzą rady sami komponować sobie posiłków odpowiednich, a tutaj dieta jest bardzo ważnym czynnikiem. Jak prowadziłam właśnie konsultacje indywidualne, to bardzo często mi się zdarzali właśnie pacjenci z insulinoopornością, którzy no, od razu mówili, że jakby ta dieta no, jest tak odmienna od diety takiej standardowej.
no, że po prostu sami nie będą w stanie tego gotować i szukali też różnych opcji dla siebie. Dodatkowo dla osób, które chcą schudnąć, myślę, że tutaj sytuacja jest idealna, bo nie musimy martwić się ważeniem porcji samodzielnie w domu. Ważne jest tutaj oczywiście dobranie odpowiedniej kaloryczności diety. Myślę, że zadowolone będą też osoby, które po prostu chcą zdrowo się odżywiać lub chcą zadbać o regularność swojej diety. No ale tak samo osoby, tak jak ty wspominałaś, że właśnie tutaj miałaś uczelnię, jakieś właśnie są sytuacje takie życiowe.
Tak, taki bardzo intensywny czas.
Tak, intensywny czas. No i są często sytuacje w życiu, takie jak na przykład, nie wiem, przeprowadzki, czy różne właśnie takie sytuacje, w których właśnie zamiast biegać po żabkach i wyszukiwać sobie na szybko jakieś przekąski, no możemy tą zbilansowaną dietę cały czas utrzymywać, więc myślę, że dla takich osób to jest bardzo fajna opcja.
Zdarza mi się, że polecam moim pacjentom, że gdy wracają z urlopu, to podczas powrotu, żeby sobie zamówili taki catering, bo wiadomo, wraca się na przykład w niedzielę, w niedzielę sklepy zamknięte, w poniedziałek pusta lodówka i tak jak mówisz, albo żabka nam zostaje, albo nic, co gorsza. I wiesz, i ten taki rytuały, takie, to się tak przesuwa. O, w poniedziałek nie zdążyłam, ale w sumie jestem zmęczona, bo nic cały dzień nie jadłam, to się przesuwa na wtorek, na środę. A jak się ma zamówione, chociaż na ten powiedzmy poniedziałek, wtorek, środę, no to, znaczy w zależności oczywiście jak ktoś potrzebuje, to zwalnia z takiego myślenia o tym i takie, spuszcza się takie ciśnienie, tak wiesz, powietrze, że jest wolniej, że jest spokojniej i że mam jakieś rozwiązanie, mam plan B, nie muszę myśleć o tym. Najpierw to muszę zrobić pranie, a później mogę myśleć o jedzeniu. Więc to się super, super sprawdzało. I ja też polecam, wiesz, jak na przykład mam takie pacjentki czy pacjentów, którzy budują jakieś nawyki i to jest dla nich bardzo dużo, że naraz nie są w stanie zrobić kilku rzeczy. Na przykład na ten moment są na etapie, że budują nawyk regularnej aktywności fizycznej, a gotowanie jest dla nich takim problemem, tak jak mówiłaś, że ktoś nie lubi gotować, nie ma czasu. I na początek to sobie właśnie pilnują, żeby budować tą regularność w aktywności fizycznej, a w tym czasie sobie właśnie zamawiają catering, a gdy już będą mieć czas i ochotę, to sobie jakby zrezygnują z tego cateringu i po prostu uczą się gotować. Ale mam też takie osoby w swoim gabinecie, które na przykład zamawiają na wtorek, środę, czwartek, bo wiedzą, że w weekend będą w stanie ugotować na poniedziałek, a w piątek na przykład zawsze wychodzą gdzieś ze znajomymi coś zjeść. I to też tak zwalnia ich z takiego ciągłego gotowania, bo to też nie sprawia im frajdy, a mają taką możliwość i sobie po prostu, żeby trochę zwolnić zasoby, zamawiają na ten środek tygodnia, więc tych rozwiązań jest chyba multum.
Tak, to prawda. Ja dodatkowo też bardzo chciałabym zachęcić wszystkie osoby, które myślą nad tym, żeby taki catering zamówić, żeby kontaktowały się też z nami, dietetyczkami, w sprawie wyboru odpowiedniej diety dla siebie i odpowiedniej kaloryczności, bo często zdarza się, że właśnie jest zalecenie od dietetyka, żeby zmienić dietę, albo po prostu dostają wyniki badań, coś jest nie tak i chcą właśnie przejść na zdrowszy tryb, ale wybierają sobie na przykład zbyt niską kaloryczność, co później też może odbić się właśnie na naszym zdrowiu, na wynikach badań, że po prostu będą jeszcze gorsze niż do tej pory, jeżeli ta kaloryczność będzie zbyt niska. No więc właśnie dlatego warto do nas zadzwonić, skorzystać z takiej konsultacji, a my staramy się zawsze tutaj podejść indywidualnie do każdego pacjenta, obliczyć to zapotrzebowanie, jeszcze jakieś wskazówki może dodamy, także zachęcam naprawdę do tego.
Super. Super, że o tym mówisz, bo myślę, że część osób nie wie, czy może. Czy może w ogóle napisać, zadzwonić, coś zrobić, a fajnie, że o tym mówisz, że jest taka możliwość. I jeszcze dodam co do tej za niskiej kaloryczności, to wchodzimy w okres przeziębień. I jak jest za niska kaloryczność diety, to ma się większą tendencję do łapania wszelkiego <laughs> rodzaju przeziębień, innych tego typu chorób górnych dróg oddechowych, więc dbajcie o to, żeby ta kaloryczność była dobrze dobrana, bo macie taką możliwość, możecie skorzystać właśnie z konsultacji bezpośrednio właśnie w cateringu dietetycznym. I powiedz mi w takim razie, jak sądzisz, jak myślisz, jak można by było modyfikować dania pod siebie? Jakie byś mogła dać rady pacjentom?
Ciężko powiedzieć, bo tak naprawdę to zależy. Jeżeli komuś nie smakuje na przykład sos pomidorowy, to ciężko tutaj mówić o modyfikowaniu dania pod siebie. Można ewentualnie indywidualnie sobie doprawić według upodobań. Natomiast myślę, że przede wszystkim ważny tutaj jest od początku dobór właśnie odpowiedniej diety, bo różnią się one poszczególnymi składnikami. Na przykład w diecie slim będzie więcej tych pełnoziarnistych produktów niż w diecie standard. I może dla kogoś to już będzie jakaś informacja. Dodatkowo też myślę, że warto wybrać dietę z wyborem menu i wtedy mamy duże prawdopodobieństwo, że wykluczymy sobie na tym etapie posiłki, które nie są w naszym guście. Mamy też w tej chwili dwie diety z wyborem menu, dietę standard i dietę slim, także myślę, że wybór jest naprawdę już duży i każdy może sobie coś znaleźć dla siebie.
I ja potwierdzam, no bo ja korzystałam i właśnie ze Slim, Vege Plus Fish i z Low IG. No i te posiłki były różne, po prostu były różne.
Ja szczerze, Slim mi tak smakowała, bo tam było dużo takich, może ja tak trafiłam, ale było dużo takich słodkich rzeczy, że właśnie były te desery i to mi tak smakowało, bo ja lubię słodki smak, no już nie będę oszukiwać.
Mhm. Fajne jest to właśnie w diecie slim, że możemy zjeść coś fajnego, słodkiego, ale jednocześnie właśnie nie ma tam cukru. Także myślę, że to są takie produkty, których no, rzadko podejmujemy się, żeby zrobić je osobiście w domu.
No.
Więc tak jak mówisz, fajna, fajna sprawa.
Tak, dokładnie. I co ja też mogę od siebie dodać, to zdarza mi się, że właśnie tak mówię swoim pacjentom, że zawsze można troszeczkę mniejszą na przykład kaloryczność wziąć i jak mamy sezon na truskawki, <laughs> śliwki, teraz są śliwki, wcześniej były powiedzmy często truskawki i mamy ochotę zjeść tego trochę więcej, to właśnie ten taki zapas kaloryczny będzie dobrym rozwiązaniem, żeby sobie dorzucić te takie jakieś rzeczy, które są akurat w sezonie. Wy na pewno korzystacie z tej sezonowości, ale czasem jest tak, że mamy na przykład ochotę na to, żeby zjeść, nie wiem, o 5 śliwek więcej i wtedy spokojnie można sobie tutaj dorzucić jakiś właśnie owoc czy jakieś warzywo do danego posiłku, jeżeli macie taką ochotę. Tak, i to jest chyba takie najczęstsza porada, którą ja mówię swoim pacjentom, jak pytają mnie, co mają zrobić, że mają gorszy okres, jak mają zdążyć z gotowaniem, jakimiś takimi rzeczami, to mówię, że może to jest właśnie dobry moment na skorzystanie z cateringu dietetycznego, bo by tak naprawdę dosyć dużo osób jest takie Zosie Samosie, że wszystko muszą zrobić same, a ja mówię, nie, że nie muszą, że można skorzystać z pomocy właśnie z cateringu dietetycznego. Nie musi to być, że już się jakby zapisujecie na całe życie, ale może to was po prostu odciążyć w bardziej intensywnym czasie.
Mhm. Ja tutaj też może dodam, że właśnie często, tak jak mówiłaś, że można sobie wybrać mniejszą kaloryczność, coś sobie dojeść, ale też często są osoby, które na przykład pracują od samego rana i często nie mają czasu po południu sobie ugotować, więc potrzebują, żeby do pracy jakieś jedzenie sobie zabrać i właśnie, a po południu wracają do domu i tutaj z partnerem jakaś pizza albo jakaś inna fajna kolacja. Więc tutaj wchodzi cała na biało dieta Office, którą też polecam i myślę, że to jest właśnie super sprawa dla takich osób, które nie mają pomysłu albo nie mają czasu na to, żeby sobie ugotować coś do pracy, a później wieczorem już...
Okej. A powiedz, o co chodzi w tej diecie Office?
Wiesz co, to jest dieta, w której znajdziecie 3 posiłki. To jest takie drugie śniadanie, obiad i podwieczorek, więc też są fajne, słodkie rzeczy do kawki, pełnowartościowy obiad i śniadanko, na które często w pracy nie mamy czasu, przed pracą właśnie nie mamy czasu.
No a właśnie po południu, w związku z tym, że tutaj są trzy posiłki o niższej kaloryczności, bo to jest dieta 1000 kalorii albo 1300 kalorii, specjalnie właśnie tak skonstruowana, żeby można było sobie na spokojnie coś dojeść i zjeść fajną kolację później wieczorem.
Okej.
Także myślę, że to też jest warte uwagi.
Tak, to jest bardzo warte uwagi, bo właśnie najczęściej słyszę też w gabinecie, że pacjenci nie mają czasu. Właśnie największym problemem jest zabieranie jedzenia do pracy. Dokładnie to. Więc myślę, że to odpowiada właśnie na problemy <laughs> bardzo dużej ilości osób. Okej. Chciałabyś jeszcze coś powiedzieć? Coś dopowiedzieć?
Wiesz co, myślę, że powiedziałyśmy sporo, ale tak jak mówię, no jest jeszcze tutaj dużo, dużo do zaproponowania, także jeżeli ktoś nie znalazł tutaj odpowiedzi na swoje pytanie, to zawsze może do nas zadzwonić i się dowiedzieć. Także myślę, że z mojej strony to tyle.
Super. Bardzo Ci bardzo dziękuję za to, że wzięłaś udział w nagraniu tego podcastu. I też Wam dziękuję za wysłuchanie tego odcinka.
Ja również dziękuję.